Dzisiaj spędzimy dwadzieścia cztery godziny w bunkrze. Do zobaczenia.
Naszym zadaniem będzie znalezienie odpowiedniego miejsca na nocleg oraz zdobycie pożywienia.
No nie. Czy oni nas naprawdę zamknęli i nie da się stąd wyjść teraz?
Oby, oby, bo ja nie chcę wychodzić na zewnątrz.
Jakie oby? Ja chcę już stąd wyjść.
Dodatkowo w bunkrze są ukryte skarby. Wydawać by się mogło, że to będzie spokojna nagrywka. Ale schodząc do bunkru, spotkaliśmy to.
Halo!
Coś słychać chyba.
Panie! O, co to jest? Co to jest? Ej, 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 co jest? To miał być dwadzieścia cztery H w bunkrze, a nie halloweenowe.
Proszę was, ja mam dość.
Ej, ja mam jeszcze ostatni?
No nie, a co ja?
Odpala się!
Wysłali mnie bez lampy na front, tak nie można.
O ja!
To miał być bunkier, a nie Halloween.
Tego się nie spodziewałem.
Chodźcie tu, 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 tu!
O, to jest...
Uciekajcie! O Jezu! Ej!
To jest broń.
Młot!
Tora.
Tora!
O, tylko godni ludzie mogą być.
A.
Jesteś jak Kapitan Ameryka.
Nie wiedziałem, że to jest takie lekkie. Ej, patrzcie, tu jest kask.
Dawaj.
Wybij mi tę głupotę z głowy. Wiki, mogę iść pierwszy, ale musisz mi dać latarkę.
Idźmy tu. Proszę. A oddasz mi ją?
O, dzięki. Potem ci oddam.
I mamy tablicę, dobra, jest.
O, strefa gry. Ej, mam super plan. Połóżmy tu wszystkie rzeczy i sprawdźmy całą tutaj.
Okolice?
No, bo ja nie wiem, czy to mogą być...
Bo wiesz co, wyczuwam? Gorące mamusie w twojej okolicy.
W okolicy nie.
Ale musicie mnie strzec.
Dwa, dwa.
Jesteśmy u fryzjera, że mam ci strzec?
Stałeś mi ty, Bartek.
Bartek, sprzeda ci kurde z buta? Ej, to jest super na przynętę. Jak będzie jakiś tam potwór, to ja zrobię najpierw tak z nóżką. On mi złapie nóżkę i...
Gdzie my w ogóle jesteśmy?
No właśnie.
No właśnie. Tu weszliśmy, nie? Tak, tak, to było dobrze, schodami.
Jesteśmy tu!
E tu, tak!
Tu!
Barykadujmy to wejście.
Ja mam nadzieję, że oni tak samo jak zombie w Minecrafcie nie potrafią skakać.
O. To będzie nasz strażnik bez głowy i nóg i on będzie pilnował wejścia.
Y, nazywa się... Bronisław. Obroni. Okej.
Ja jestem od panikowania.
Dobrze, dobrze, dobrze ci idzie! To jest Skudłaty i Scooby, bo ma psa wytatuowanego na nodze.
Szumi.
Ty jesteś Fred i Daphne, więc idziecie się bzykać tam.
Jedna osoba tam musi iść to przetestować. Monetę losuję, jak to to będzie.
Dobra.
Marek.
Szumi.
Nie! Nie, no nie, ja widzę Marka.
Nie no, szumi jak nic.
Wy gadacie, a to się zbliża.
To mam propozycję. Znajdźmy, znajdźmy bazę.
Dobra, chodźcie, tu mamy...
Ej! Znalazłem bazę!
Baza?
Jest napisane baza, więc... A chcę zrobić sobie dobrą ten... Yy, barykadę, no.
Barykadę. Tam dalej siedzą inni youtuberzy. Już wiecie, dlaczego Stu nie nagrywa?
Co to jest napisane?
Śmierć.
No, no to w dobrym kierunku.
O!
A, to, to faktycznie w tamtą stronę.
Lokal stosunkowo chłodny, przez, przez, ale przez strony, tak?
Przez stronę, ale przez...
Hałas ogólnie yy, nie przeszkadza sąsiadom. Czasem pojawiają się ludzie z piłą, ale to <clears throat> tak już tu jest, no nie, na to nic nie zaradzimy, no.
Ale bardzo dużo traci się miejsca na hole. To tak średnio.
Hmm, czy nie jest pani zainteresowana? To ja wiem, czym możemy panią y, tutaj zaciekawić. Y, posiadamy salę tortur, zapraszam.
Pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał i zostawcie łapkę w górę, no i wbijajcie na nasze kanały, linki macie w opisie. A my lecimy dalej.
Należy mnie chronić, a nie straszyć.
<laughs> Pierdną.
Kurde, to jest sala gazowa chyba.
<laughs> Który tam pierdnął?
Marek.
O nie.
A, zapięte mam.
A to nie jest...
O Jezus Maria.
Ej, ale generalnie w sensie sceneria jest tutaj zajebista.
Bazuka.
Witam w mojej kuchni!
To nie jest ta baza?
Ej, stary, nawet łóżka tu są.
Ja zamawiam jedną projekt.
To są noże na wypadek, gdyby ktoś z nas po prostu padł na zawał.
Ej, no elegancko tutaj jest.
No, jak widzę, nie konsoleta i lecimy teraz.
No.
I wszyscy ręce w górę.
Jak się bawi prawa komora?
Świetnie się bawię, Marku, świetnie!
Kontuzja! Kontuzja!
O nie, o nie, o nie, szybko, szybko! O nie! O, jak to błędy nawet.
To nie byliśmy my.
Zaś sąsiad hałasuje.
Remont jak zawsze.
Zostajemy tutaj, w tym miejscu.
Zostajemy tutaj. Okej.
Wiecie, że teraz trzeba się wrócić po te wszystkie rzeczy. Ej, tego tu nie było!
Wiki.
Znalazłam coś!
Kurde.
Ej, gastro!
O!
Patelnia!
Rację na dwadzieścia cztery H.
Myślałam, że jakieś normalne jedzenie.
A jakie to są polskie?
Ej, to są, ej, to są polskie.
Jakie to jest normalne?
Polskie.
Polskie? A polskie miał batonik?
Tak.
O nice! Najlepiej spożyć przed dwudziestego ósmego dwunastego dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Chyba tak.
Pamiętajcie, że tu nie mamy łazienki.
O, nice. Miał być łańcuch.
Po co to?
Na co to?
Patelnia to jest bardzo dobry mechanizm obronny.
A garnek?
O, latarka LEDowa. W sensie to jest na U V.
Dobra, weźmiemy to po drodze, dobra?
Byliśmy
Eee,
Byliśmy tu.
tu.
no.
No?
W reaktorze?
Tak, w reaktorze.
Rzeczy przeniesione. Noga najważniejsza. Jeszcze te racje trzeba wziąć, nie?
Dobra, to ja pójdę z Glencem.
A niech to!
Patrz.
Mogliśmy my!
Kurde, no, a my tak chcieliśmy
Tak?
Tak
pomóc.
Nie, ale to jak chcą?
bardzo chcieliśmy.
Boże.
Dobra, to idźcie, no.
No to idźcie.
Ale nie, no bo już padła
Nie, bo już padło na
Ale nie, jeszcze, ale
decyzja.
was. Nie, nie, nie.
nie, bo bardzo chcecie, to...
My musimy przygotować stół na jedzenie potem, nie?
No.
O, patrz, noga na gazie. <laughs> O, to jest ciężkie.
No, waży trochę.
Stary z jedzeniem wrócił.
Po dziesięciu latach w końcu przynieśliśmy mleko.
Chłopaki, dziewczyno, na wypadek, jakbyście chcieli się wysrać, to mam straj taśmy dla was i ewentualnie jeszcze drugą dla Szumiego.
Jak mi będzie zimno, to se owinę się w ten papier.
Dobra, ogarniamy bazę.
Bo budowniczy!
Zawsze da radę!
Ech, Bartek, widziałeś to? Ja się brudzę pracą.
O wow, siema! Zapraszam was do naszej kawalerki. Zaczniemy od łazienki. Kuba?
Aha, tak, tak, tu jest wejście jak coś. E, wchodzi się tędy. E, nie ma dużo miejsca, taki osoba trochę grubsza może tędy nie wejść, nie chodzi mi o Szumiego. I co, mamy kibelek. Kibelek nie ma dziury, ale w naszej wyobraźni jest dziura. E, mamy jeszcze maskę, bo niektórzy na przykład jak zrobią kupę, śmierdzi niemiłosiernie. Nieprzypadkowo patrzę na Marka.
Tutaj głównie robimy dwójeczkę, natomiast jedyneczka, tu są karnistry przygotowane, więc śmiało można lać.
Zaraz obok kuchnia z jadalnią. Tu mamy e, nasz profesjonalny palnik gazowy, na którym będziemy pewnie coś pichcić. Tam są gary.
Pobite! <laughs> Pobite kary! Przepraszam.
Nie rozumiem.
Chodźcie dalej, chodźcie dalej. Tutaj y, mamy piękną ściankę, która rozdziela nam jadalnię od części sypialnianej.
No i witam moi drodzy w sypialni. To tutaj sobie będziemy spoczywać w trakcie nocy, która zbliża się nieubłaganie. Uznaliśmy, że przeterminowane racje żywnościowe to nie jest najlepszy pomysł, więc po chwili odpoczynku wyruszyliśmy w poszukiwaniu innego jedzenia.
Let's go po jedzenie, chłopaki, idziemy!
Dzieci.
Ja jestem głodna.
Wiecie, co jest najlepsze?
Ty jesteś najlepszy.
Że kurde, dzięki, że Remek nas już nie pilnuje.
No!
No.
Możemy
Ja was
Starego nie ma!
odpier...
pilnuję, spokojnie.
A, drugi wierzgoń się kurna znalazł.
Ona nas pilnuje.
Kazał mi.
Czemu wiesz, czemu wierzgoń w restauracji nie stawiał?
To jest jakiś żart?
Co ja jest?
Bo nie wiem, właśnie to jakiś... <laughs> Czemu wiesz go nie stawiał w restauracji?
No bo Remek zawsze stawiam na nagrywkach.
Tak, bo...
Nie zrozumiałeś tego. Czemu wiesz go nie stawiał w restauracji? Czekasz na puentę.
O, czemu?
Czemu?
O.
No, albo lufę, patrz! Barty, ile to jest centymetrów?
Ej, tam jest w środku coś!
Petardy. I to pełne, nowe opakowanie.
O! Robimy to?
Robimy boom.
Uwaga!
Jo pierdziu! Ale hukło.
Bało cię,
Ej, gło- ej, całkiem głośne, nie?
Całkiem głośne, aż mi je w klaty.
ale mi piszczy w uszach.
Bartek, tu są hieroglify. Według pradawnych języków bogów twoja stara się... Czekaj, o kurde.
Zombie.
Zombie. Ej, tu są zombie wiki?
Ej, ja to dostaję! Ja to mam zasięg!
O, mam! Ej.
Ej, Freeze wrzucił nowe zdjęcie, patrz.
Serio macie?
Ile powiadomień.
Yy, dobra, to ja poszukam tego jedzenia, co?
No dobra, możesz iść, no.
Okej. Wróć, jak będziesz miał.
Dobra.
W jednym z pomieszczeń znaleźliśmy tajemniczą kartkę ze wskazówką, jak odnaleźć skarb. Zresztą sami zobaczcie. Patrz, jakie obrazki fajne.
Ej, tu się coś świeci!
Patrz. Poszukiwanie skarbu. O, o lol, patrz, to jest przyczepione. Dobra, słuchajcie.
Dobra, co to za zadanie?
By znaleźć skarb, potrzebujecie specjalnie przerobionego licznika Geigera, który umożliwi wam znajdowanie dalszych wskazówek. Licznik Geigera posiada naukowiec z bunkra, który zginął w nieznanych okolicznościach i jego zwłoki leżą gdzieś w bunkrze. Poznacie go, gdyż ma na sobie kitel.
Co tu znalazłem? To się pije?
Tu się da zrobić.
Ale...
Nie, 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 nie wąchaj, bo to może być ten. Trutka na jakieś szury.
Trzeba jeszcze ten żart powiedzieć potem.
A, żart, aha!
A, no.
Bunkier jest, ale...
Te...
Też jest zajebiście.
Też jest zajebiście.
Nie rozumiem.
To, to wygląda jak taki mm, side quest z gry. Nie wchodzić niby, ale jednak się da.
Tak, ale jest tam dalej tunel?
No jest tu coś. Dzień dobry. O ja pie...
Jest tam tunel. Co?
Tam nic nie ma.
Bez kita?
Wygląda jak naukowiec.
On ma ten armor jak z Counter Strike'a z jeden sześć.
Ej, to jest licznik Geigera.
I bez wskazówki nie pójdziemy dalej.
To powiedziałeś to moja matka! Stwierdzam zgon. Skubany nie chciał nic powiedzieć.
A to miejsce sprawdzaliśmy?
Nie.
Nie.
No może jeszcze tam się przejdziemy.
Dobra. Marek! <laughs> To, to ja tylko.
O!
Skarbiec! To jest skarbiec, no.
Kto pierwszy rozbije sejf, wygrywa dziesięć tysięcy złotych! Zaczynajcie!
Eee, nie.
Co tam jest?
Jest nowa kartka.
O, nice.
Proszę, Szumon.
Posiadając przerobiony licznik Geigera, jesteście w stanie odkrywać wskazówki niewidoczne dla gołego oka. By zdobyć skarb, należy znaleźć kod do skrzyni zamkniętej na kłódkę szyfrową. Skrzynki pilnuje Bohun. Bądź czujny.
Na tej kartce są cztery runy, zobaczcie.
Dobra.
Nieźle, co? Kod jest czterocyfrowy i mamy cztery runy.
Coś równa się F.
Hieroglif i F. A, B, C, D, E, F. Szósta.
To jest J?
J i tu
Ej,
I właśnie.
sześć, trzy.
Patrzcie, tu kurde, co to jest?
rybka równa się O.
Jest! Jest! Pokój pilnuje!
Nie.
O kurwa.
Ja myślę, że to jest skurczybyk.
Ale ty.
Bohun, to baranek!
Nienawidzę Bohuna. Ty wybij to, a ja wybiję zęby Bohunowi.
Trzy, dwa, cztery.
I całkiem możliwe, że z tego escape roomu nie wyjdziemy nigdy. Więc jak, jak, jak film nie trafi, to znaczy, że... Halo? Ej, to nie ja, go nie uderzyłem. To Marek.
No to prawda, to nie byliśmy my.
Ej, weźmy sobie tę skrzynkę do siebie i tam to rozwiążmy, nie?
Dobra.
Mimo wielu prób nie udało nam się rozszyfrować kodu z zagadki. Ale Marek, jak to Marek, znalazł inny sposób na otwarcie kłódki.
Udało się?
Udało się, stary.
Super.
A wiesz jak?
No.
Z głową, stary. Rozszyfrowałem to, ten, który się rusza, i klikałem.
Co tam takiego było ważnego? Powiedzcie mi, że jedzenie.
Tu będzie kolejne zadanie. Co to kurna jest?
Kulki do paintballa? Kulki do paintballa i
Możemy strzelać.
Ej, to jest proca do strzelania kulkami, super!
proce.
Możemy to zjeść?
Gdzie jest jedzenie? My nic nie jedliśmy od samego początku bycia tutaj.
Daj jedno.
Oj. O k***a, pękła mi w ręce.
Przystaliśmy to.
<laughs> Nie pierwszy raz.
One są tłuste.
trzy, dwa, jeden. To fajna zabawka. Szkoda, że to nie jedzenie!
Ale chcę jeść.
No cały czas omijamy gdzieś chyba jakąś skrzynkę. Co jest?
No tu już słyszałem czyjeś kroki. Teraz już nie może się ruszać, bo będziemy słyszeć, więc jak go sforsujemy, to mamy przewagę.
Dawaj. Kuba, sforsuj go z drugiej strony.
Dobra!
Sforsuj go z drugiej strony.
Nie było go słychać.
Nie ma. Mimo wszystko po masło.
Puh! Moi drodzy, serdeczne podziękowania dla ekipy z Bunkru Wojkowice za udostępnienie nam tej miejscówki. Tutaj na ekranie macie ich face'a, wbijajcie na link w opisie. Pozdro. Co tam jest?
Dobra, ja tam idę.
Idziesz tam?
No, jakbym nie wrócił, to dajcie mi suba na moim kanale.
Okej.
O, dobra.
Ale tyłek.
Czekaj, czy mogę zobaczyć kamerę?
O, weź sobie, no.
No, możesz.
Ej, przejdź się tam głębiej.
Narodziny dziecka! Ej!
Widać nóżki!
Widać nóżki! Przyjdź! O, o, ale!
A, rumba! Mamy...
Mamy, mamy misję. W bunkrze są porozrzucane fragmenty ciał.
Gdzie? No to prawda.
To znajdzie najwięcej w określonym czasie. No to takie za zabawy.
Nic tu nie ma. Chyba fajnie było.
Ej, nie, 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 Marek, nie.
Ej, my już tu nie wyjdziemy chyba.
Step sister!
Oh no, kurna! Utknąłem! I'm stuck, bro!
You're stuck! Oh!
Nie! A, Glencu, zostaw mnie! A już jest tak późno.
I wszyscy przez ciebie ziewają teraz, Marek.
Skąd wiesz?
Oj, przepraszam.
Ej, skąd wiesz, że jest późno?
<laughs> Bo stary jest ciemno.
Ej, tu coś jest, patrz!
Jest!
Jedzenie!
O nie gadaj!
Nie gadaj! Ja pierdzielę.
Ciasto czekoladowe!
Ja! Mamy warzywa.
Jo!
Kostka rosołowa, moja ulubiona! Skóry!
Ten raper?
Może ci.
Jest! Bułki hot-dogowe! Bułki hot-dogowe!
Hot dogowa od Marka. Marek robi właśnie takie hot dogi, wegańskie.
Dobra, moi drodzy, znaleźliśmy w końcu żarcie, także możemy się zawijać na bazę i zabrać się za jedzonko.
Witam Państwa w naszej kuchni. Razem z Markiem przygotujemy dzisiaj zupę.
Jaka to zupa? Możesz nam zdradzić?
Yy, dobrze.
A zróbmy pomidorową dzisiaj.
Siedzimy sobie, nagle Glencu znika po prostu.
A może stole się.
Marku, dobrze ci idzie.
Dziękuję.
Naprawdę dobrze ci idzie. Masz wprawę z moich kulinarnych odcinków.
Przez mnie... Nie tylko, w swoich własnych też.
Czy to źle wygląda, że ja siedzę, nic nie robię i czekam na jedzenie?
Nie, ani trochę.
No to dobrze. Ja myślę, że w ogóle...
Dźwięki harfy, wiatru szum. Woda, wodo, zmień się w rum. Nie wyszła, pomidorowa wyszła.
Znowu pomidorowa! Ale ten Thermomix wygląda naprawdę wspaniale.
Pach.
Ty, ale w ogóle to jest pierwsza taka rzecz, którą zrobiliśmy, ale taką nie survivalową, ale taką kempingową.
Ale co?
A, bo zawsze robiliśmy kiełbaski, ale tym razem nie możemy wychodzić z bunkru, a w bunkrze nie możemy zrobić ogniska.
Ale mamy też patelnię, więc może to wykorzystamy. Jakbyśmy mieli cebulkę, cebulka stary, pokroić na paseczki kiełbaskę i...
O mój Boże. I pokroić na paseczki. I ja.
Ale nie dali nam cebulki.
Dali nam pierdoły i powiedzieli, radźcie se sami.
E, ja po prostu na, na, na wynos, wiesz?
Na, nawet nas?
O, no to idealnie też.
<laughs> Zaraz wychodzę.
Zupka gotowa, zasiedliśmy do stołu i papusiamy. Smacznego, drodzy widzowie.
To nie smakuje jak pomidorowa.
Woda.
Nie ma soli, nie dali nam soli.
Jak woda z pomidorem.
Nieźle. Znaczy gwiazdki Michelin to to nie dostanie, ale...
Wiki, powiem ci, ty to odje jednak zupę z niczego.
Z Markiem.
A, z Markiem, Marek, przepraszam.
Dzięki. No.
Nie, serio, smakuje mi.
Mi też smakuje, naprawdę.
Zupka była dobra, ale potrzebujemy jeszcze troszkę białeczka.
Wow! Robi wrażenie! Dziwne to ognisko, nie? Ej, wiesz, wiesz jak wyglądasz?
Jak matrioszka.
Ma, ma, matrioszka, jak ty to takie małe ma, matrioszki. Otwierasz szumiego, a tam wychodzi mniejszy.
No.
No, po jedzonku pora się ogarnąć, więc idziemy do łazienki.
Wolne?
Tak, tak, wolne, wolne.
Czyli zajęte, tak?
No, no. Mamy tutaj bieżącą wodę.
Z tego roku? <laughs>
O, ty masz taką małą. Zgubiłem moją ostatnią starą.
Ja wiem, gdzie jest twoja stara, u mnie na chacie.
A gdzie spluniemy później tym?
Bartka?
Dobra.
Trzeba się przepłukać, nie?
Trzeba. Sporo połknąłeś.
Mhm.
<laughs> Nie patrzcie tam, nie ma co oglądać.
No i to lepiej.
Od razu lepiej. I teraz do spanka.
Kochani, bo mimo tego, że to są męskie nagrywki, to no ja jestem kobietą i z makijażem się spać nie idzie, tak? I chyba mi się to wylało trochę. Bo widzicie, patrzcie ile syfu. Teraz nakładamy serum. Jeszcze witaminka C. Ja miałam taką naklejkę na tego syfka i nie ma jej.
Ej, weź straj taśmę, bo muszę nogi wysmarkać.
O właśnie, to miałam dać na początek. Zapomniałam o opaskę.
O kurna, ej Wiki, ty masz fajny kącik beauty, a tam z tyłu szumi. Ej, podaj mi zdraj taśmy!
Mam ręczniczek do twarzy, zapomniałam.
Czego nie masz, Wiki? Jeszcze powiedz, że tam masz, nie wiem, kurwa, łazienkę.
A, wodę.
Koniec mojego kącika beauty.
Dzięki, mordo.
Ktoś ukradł batonika Wiki.
Czekaj, czekaj, to...
Gdzie jest mój batonik?
Mam tutaj e, centralę. E, halo? Ktoś ukradł batonika. Wiki.
Jeszcze jest najśmieszniejsze.
No, to był Szumi.
Dobra, mam!
O, gdzie?
Wiesz gdzie był? W mojej torbie. Zgubiłam latarkę.
No jasne! Zgubiła się latarka!
Dzwoń do nich!
E, Szumi zjadł kurwę latarkę. A już wypluł, ma, mamy latarkę.
Znów wszystko dzięki dzielnym detektywom i im głupim psom.
Wiesz gdzie była, Marek?
Zamykamy torbę do pierdla na dziesięć lat.
Dobra, moi drodzy, mamy wszystko ogarnięte, jesteśmy pojedzeni, napici, przebieramy się, w zasadzie to nie przebieramy się, a wskakujemy w śpiwory i idziemy w kimę. Widzimy się o poranku. Siemanko, jest godzina poranna, jest tak naprawdę siódma trzydzieści. Wstaliśmy dosłownie dwadzieścia minut temu. No i Marek już kiełbasę robi.
Największą trudnością tej nocy było tak. A. Chłód. B. Chrapanie Szumiego.
No powiem wam, jak mi puścili nagranie, zresztą
Masakra!
No co no? Chrapałem, żeby się rozgrzać.
No i tak to się żyje w tym bunkrze. Nie, nie ma się poczucia czasu, nie wiadomo, czy jest poranek, czy jest wieczór. Kuba, jak się czujesz?
Ja szukam wskazówek jeszcze.
Ty już masz schizę, tak?
Maro, patrz!
No. Co?
Jak da się suba, to stąd wyjdziemy.
O, o, o ktoś właśnie dał.
O, dzięki, idziemy.
<laughs>
Udało mi się bez sikania przez cały czas.
Wiki? Chcesz siku?
Co? No?
To masz. Śmiało, możesz zaczynać.
A, ma, a masz lejek jeszcze?
A Kubusia, wie co ty robisz? Pasztet zajebisty. Ale tam mamy chleb jeszcze, nie?
O, herbatniki.
<laughs> A co robimy?
Jemy śniadanie.
Jemy śniadanie. A, nie powiedzieliśmy? No to teraz już wiecie.
Moje śniadanie to może być tak.
<laughs>
Ten cukierek, ten cukierek albo ten cukierek.
A, e, a góra. O kurde, ale...
Właśnie.
Dobry?
No ale herbatniki są twarde, nie?
Pancer wafle.
My kończymy śniadanko i zbieramy się. Ej, ej, on tu był?
Nie. Ktoś tu był w nocy, poprzestawiał rzeczy?
No ej, nie było go tu. Ej, patrz, to jest ten stąd. O!
Co? Ja już mam dość, idziemy stąd! Koniec!
Co?
O nie, tego tu nie było! To było z prawej!
My się nie boimy! My się nie boimy! O, już światło widać. O.
Widać światło?
Gdzie jest Kuba?
Ej, gdzie jest Kuba?
Ej, co to było?